Kochani, płynne złoto na konkursiku Kamili z numerkiem 1. Drapkę lubię, chociaż się drapie ciężko. 41, 18, 14, 32, 36, a mamy piąteczkę, 39, może złoto znajdziemy, 21, 38, 23, 15, 31, oboczek. O, jest wygrana. 18, o, jest złoto, super. 22, 33, złoto mnoży razy 2, 29, 1, 16, 12, szósteczka, 36, trzecia wygrana, 17, trójka i 24. No to chyba będzie 5 dych. Pod 18 dyszka, pod złotem dyszka to 30 i pod 36 dyszka to 40. To 40 zł. Czekajcie, idzie wygrać 40? Idzie, super. Także sprawdźmy jeszcze kontrolne. Kontrolne G, piątki nie było, 39, 21, 38, 23, 15, 31, 22, 33, 29, 1, 16, 12, 6, 17, 3 i 24. Cześć, pa!
Mam.
No to zaczynamy.
Nie odzywam się.
Możesz się odzywać. <laughs> Drap po swojemu. Radziu z Kamilą tam wytną coś. <laughs> Jak coś powiemy za dużo. No babcia debiutuje. Gwiazdki szukamy.
Może się uda.
Uda, uda. Jak coś ominiesz, to mam ci podpowiadać, czy...
Jeszcze trójki, no tak. Zresztą to na koniec jeszcze się, wiesz.
O.
Właśnie
Niektóre są już stępione.
za twarde. O tym będzie lepiej.
Tak?
No jedziemy, tylko ja to wolna baba.
To se przewinął najwyżej. <laughs> No dobra, jedziemy dalej. Rowerek teraz.
Na Mazury.
Rowerek i na Mazury. Dobra. A babcia ma szczęście do tych zdrapek małych, to tam właśnie coś może dobrego wydrapać. Byliśmy na 3 maja koło księgarni, to w takiej zdrapce jeden pan 750 zł. W jednej linii.
Ładnie, ładnie.
No.
No, słońce mi chyba nie zaświeci.
Kwiatki podobne, ale to nie to. Piłka.
No, w dwa ognie.
No zobacz, to już prawie linia. No.
Ja trójki chyba jeszcze nie drapałam.
Jakiej trójki? A, numeru 3, ale to w każdej paczce jest coś innego, tak.
Nic inaczej.
Może być pustak, może być jakaś super wygrana.
Oby się udało.
Oby. No właśnie, czekajcie, ja tu trochę może... O, tak zrobimy. O. Coś takiego.
Sakwa, sakwa.
Sakwa. O, i tu blisko linii, ale by było. Pamiętasz, jak tu miałaś wszystkie linie zdrapane?
No, <laughs> oby, oby.
<laughs>
<laughs> Oby się udało jeszcze.
Ładnie się zapowiada na razie. Ładnie, ładnie. Motylek.
Motylem jest.
Tu jeszcze jest motylek, zobacz.
No już patrzę jeszcze.
O. No i spoczko.
Spokojnie, płyniemy
Idziemy dalej. Teraz szukamy łódeczki.
do Augustowa.
Łódeczki. Czy ona tu będzie? No chyba nie ma.
Nie ma. Nie.
No najgorzej jak nie ma, nie? Ani jednego nawet do skreślenia. Biedroneczki. No są biedroneczki. Na górze masz tam jeszcze. O. Dobra. No taka nie za wolna zdrapka i nie za długa, nie?
No to.
Taka po środku.
No, no, no.
Ta super linia.
Tutaj nie.
Monetka? Też nie ma monetek? Oj, chyba nie ma.
To chyba nas oleją.
Czasem tak jest. Popcorn był.
Idziemy do kina.
<laughs> Babcia, ty lepsze teksty masz jak my.
Idziemy do kina.
Tu jeszcze masz, zobacz, koło okularków.
Tak, tak, tylko tu patrzę teraz.
Teraz tam. No dobra.
No to.
To jedziemy tylko kontrolnych, nie zdrap, żebyśmy nie zdradzili od razu wyniku.
Nie, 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 no nie.
Diamenty, diamenty. No coś tu będzie. Mhm. No jest. Jest jeszcze? O! Patrz, ja go nie widziałem.
Dobrze, tego diamentu.
Serduszko. No babcia, serduszko, niech tu jakieś linie się pokażą.
Oby.
Niżej jeszcze jedno. No. O, kwiatki były. Tu jeden. I tylko jeden był kwiatek. A myślałem, że więcej.
Na to wychodzi.
Oj, oj, oj. Parasol. Na ten deszcz pieniędzy, babciu. Gdzie te linie? I jedna parasolka. No jedziemy dalej. Jedna. Dzwoneczek. Jest dzwoneczek. Oj, kurczę, ładnie się otwiera, ładnie. I na samym dole jeszcze. Okej. O, jeszcze masz trochę tych tutaj symboli do zdrapania. Klapki. Oj.
Nie znoszę klapek.
Nie znosisz?
Nie.
One też nam się dały we znaki.
Jest.
O, no pięknie, no babciu.
No piątka będzie, no.
Twój debiut przed kamerą. <laughs>
Piątka będzie.
Kości były.
Kości.
No może coś więcej.
Tak.
Jedna linia, ale jakaś taka bogata.
No to już się szykuje kursik na dół, żeby iść znowu po zdrapkę na wymiankę. <laughs> Jeszcze jedne kości, zobacz, tu, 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 tu.
Zaraz, zaraz, tylko patrzę jeszcze na górze.
Tu, no. Mamy, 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 dobrze. No ja się cieszę, że nie będzie pustaczka.
Że nie będzie pustak.
Pusto. Coś będzie, coś będzie. Jeszcze ile? Chyba ze 3 symbole.
4.
4 mówisz? Czekaj. Zaraz zobaczymy.
Nie, 3.
Korona, korona. Korona.
Ja jest.
Była na samej górze, no ładnie.
Tu nie.
Tu nie ma. Jeszcze dwa.
A wrotki są.
Rolki są. I jest druga linia, babciu.
Brawo.
Brawo. No proszę.
Jeszcze jedną i to by było do 3 razy sztuka. <laughs> Może się uda.
Balonów nie było, co?
Nie, nie, jeszcze nie widziałam balonów, nie.
Chyba nie. Bo patrzę, tam są balony. Dobra, zostały nam wiatraki, okulary, cytrynka. No to dawaj, babcia, jeszcze coś, jeszcze coś.
Może ja zdejmę okulary i się pojawią.
<laughs> Zobaczymy, co teraz.
<laughs> Cytryna.
Cytrynka! A i tam wiatrak jest, widzę, przy cytrynce. Jest jedna cytrynka tu na górze.
Wiem, wiem, tam jest, ale tutaj nie ma.
Ale jedna. No to drap tą cytrynkę jedną i zobaczymy zaraz, co pod liniami.
Najpierw to.
A, tutaj do wygranej najpierw.
Tak, ja tak robię.
<laughs> Dobra, babcia po swojemu robisz.
Ja po swojemu.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie zmieniamy tutaj nawyków. No dobra, i teraz...
Teraz.
Nie, poczekaj, najpierw... Nie, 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 nie chwal się, najpierw te wygrane, dopiero później kontrolne na koniec.
Oho, to sprawdzę.
No, sprawdzamy.
Piła.
Tak, była. Lody.
Też.
Były.
I gwiazda też świeciła.
Gwiazdka była. No to co tu mamy? Ło, 20 zł! Ja ci...
O, <laughs> ja cię. Coś ci.
Babcia, jaka mina! Nie mogę. No i tu jeszcze.
Mati, nie śmiej się ze mnie. Tu jest, poczekaj, dzwon.
Był.
Wrotki były.
Były.
Pałka też.
Piłka.
<laughs> I specjalnie tak powiedziałam.
Ale wiem, i diamencik był. No babcia, co tu będzie?
Drugie dwa. No, dycha.
Ło, 30, babciu!
Ładnie.
Ale ty masz farta w tych maluchach i co? Chyba będziesz kręciła do kamery odcinki do zdrapy, co?
Mamy. Oj, nie, nie.
No co, no przy takich wynikach zobacz.
Tak.
To mamy 6.
A później będzie pudło i co?
<laughs> U nas też są pudła. No dobra, to pozdrawiamy.
Tak.
Pozdrawiamy.
Ja też.
Babcia też pozdrawia.
Pozdrawiam.
I dziękujemy.
<laughs>
Pa!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.